Raz. Szanowni Państwo, film, który przed chwilą obejrzeliśmy, zawierał wspomnienia z piętnastoletniej historii naszej szkoły, w której wytworzyły się już pewne tradycje. Jedną z nich jest ślubowanie nowo przyjętych uczennic. Dzisiejsza uroczystość związana jest z takim właśnie wydarzeniem w życiu szkoły. Do ślubowania przystąpią przyjęte w bieżącym roku zawodniczki Szkoły Mistrzostwa Sportowego Polskiego Związku Koszykówki w Łomiankach. W imieniu samorządu szkolnego serdecznie witam wszystkich gości, dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne, kadrę trenerską, rodziców, a przede wszystkim Was, koleżanki. Baczność. Prowadzić sztandar Polskiego Związku Koszykówki. Do hymnu. Spocznij. Proszę uczennicę o wystąpienie do ślubowania. Baczność. Do ślubowania. Ślubujemy uroczyście
Ślubujemy uroczyście
systematyczną i rzetelną pracą bogacić wiedzę naukową
systematyczną i rzetelną pracą bogacić wiedzę naukową
i rozwijać umiejętności sportowe
i rozwijać umiejętności sportowe
Przestrzegać zasad szlachetnej rywalizacji w walce sportowej.
Przestrzegać zasad szlachetnej rywalizacji w walce sportowej.
Okazywać szacunek rodzicom,
Okazywać szacunek rodzicom, nauczycielom,
nauczycielom, ludziom zasłużonym,
ludziom zasłużonym, starszym,
starszym, koleżankom i trener- kolegom.
koleżankom i kolegom.
Dbać o mienie społeczne,
Dbać o mienie społeczne,
nasze wspólne dobro.
nasze wspólne dobro.
Zachowywać godność ucznia naszej szkoły w każdej sytuacji.
Zachowywać godność ucznia naszej szkoły w każdej sytuacji.
Spocznij. Proszę uczennice o zajęcie swoich miejsc. Proszę o zabranie głosu dyrektora Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Łomiankach, panią Teresę Juranek.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać Państwa na naszej uroczystości, która łączy w sobie rozpoczęcie roku szkolnego, już uroczyste, i ślubowanie naszych najmłodszych, nowo przyjętych do Szkoły Mistrzostwa Sportowego zawodniczek. Witam na naszej uroczystości wiceprezesa Polskiego Związku Koszykówki do spraw sportowych, pana Zdzisława Kassyka. Witam członka zarządu Polskiego Związku Koszykówki, pana Marcina Widomskiego. Witam członka zarządu Polskiego Związku Koszykówki, pana Michała Lesińskiego. Witam burmistrza miasta i gminy Ożarów Mazowiecki, pana Pawła Kanclerza. Witam przedstawicielkę gminy Łomianki, kierowniczkę referatu oświaty gminy Łomianki, panią, panią Hannę Kołakowską. Witam serdecznie sympatyka naszej szkoły, pana Michała Wrzoska. Witam panią prezes Fundacji Polkosz i Fundacji Koszykówka Polska, panią Elżbietę Dorożyńską.
Witam serdecznie moich kolegów, poprzednich dyrektorów szkoły, pana Macieja Krogulca i pana Ryszarda Pietruszaka. Bardzo mi miło. Witam serdecznie wszystkich rodziców, grono pedagogiczne, kadrę trenerską naszej szkoły. Jest z nami też reprezentacja Polski kadetek wraz ze sztabem szkoleniowym. Bardzo mi miło, że Państwo jesteście. Witam serdecznie. I oczywiście nasze uczennice, a szczególnie te najmłodsze, przystępujące dzisiaj do ślubowania. Proszę o zabranie głosu wiceprezesa Polskiego Związku Koszykówki do spraw sportowych pana Zdzisława Kascyka.
Witam serdecznie wszystkich przybyłych na uroczystość. W imieniu Polskiego Związku Koszykówki i Zarządu chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy zostali wymienieni zresztą na krótkim filmie. Ta szkoła zawsze miała zwolenników i myślę, że w sporcie różne czasy przychodzą, czasem trudniejsze, czasem łatwiejsze, to ta szkoła ma zawsze takich zwolenników, że się obroni. piętnaście lat to są duże sukcesy. Muszę powiedzieć, że osobiście jestem związany z tą szkołą przez sympatię, ponieważ w roku dwa tysiące piątym byłem szefem ekipy, kiedy z panem Romanem Skrzeczem jako pierwszym trenerem reprezentacji Polski U dwadzieścia zdobyło się wicemistrzostwo Europy, a najlepszymi graczami, opartymi zresztą cała reprezentacja, była na uczennicach Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Tak samo uczestnicy czy zawodniczki Szkoły Mistrzostwa Sportowego zdobywały brązowe medale. To wszystko jest wpisane już w annały i w historię polskiej koszykówki. W związku z tym, a ponieważ byłem trenerem też żeńskiej zespołów, to muszę powiedzieć, że przed tymi siedzącymi tu dziewczętami wszystko dopiero się zaczyna. Przygoda. I wiem z doświadczenia własnego, bo jakoś z mężczyznami się nigdy nie udało, a z kobietami zdobywałem Mistrzostwo Polski, że kobiety jak chcą, to potrafią. W związku z tym, żeby się uśmiechnęły, <laughs> bo to jest ślubowanie przed wielką waszą karierą. Wszystko przed wami. Mistrzostwa Europy po kolei, U szesnaście, U osiemnaście, U dwadzieścia, Mistrzostwa Europy seniorek. No i nadzieja mam taka, że ktoś z was oglądnie za ileś lat na tym filmie, że był na Igrzyskach Olimpijskich i grała w koszykówkę. To by było dopiero sukces szkoły. Życzę wszystkim tym, co dzisiaj ślubują, tym, co aktualnie są zawodniczkami Szkoły Mistrzostwa Sportowego, trenerom, Żeby mieli takie metody szkoleniowe, które doprowadzą Was do najwyższego poziomu sportowego. Natomiast Polski Związek Koszykówki, zarząd podjął uchwałę. Pani dyrektor jest, przepraszam, źle chciałem użyć słowa, najmłodszą absolwentką szkoły, bo jest piętnaście lat związana z tą szkołą. Też jestem stremowany, tak jak one. Uchwała Polskiego Związku Koszykówki, złotą odznakę, złotą honorową odznakę Polskiego Związku Koszykówki zarząd przyznał pani Teresie Juralek.
Dziękuję serdecznie, panie prezesie. Jestem wzruszona. Nie wiem, co powiedzieć, bo jestem tak zaskoczona i wzruszona. Dziękuję bardzo serdecznie panu prezesowi Polskiego Związku Koszykówki, no nie jest tu z nami obecny, obecny, całemu zarządowi i wszystkim, którzy no, zauważyli moją pracę w tej szkole, bo to dla mnie jest przede wszystkim źródło ogromnej radości i satysfakcji, że mogę tutaj pracować i pracować z taką wspaniałą młodzieżą. Naprawdę, zawsze mówiłam, że jest to wszystko, co najlepsze mogło się zdarzyć w moim życiu nauczycielskim. Naprawdę, dziękuję serdecznie. Dziękuję. No, proszę bardzo. Dziękuję. Dziękuję panu prezesowi za zabranie głosu. Dziękuję bardzo serdecznie.
Nie mam, nie mam dużego stażu w sensie organizacyjnym, to więc proszę teraz pana Widomskiego Marcina. Ma skromny upominek dla najlepszej zawodniczki na Mistrzostwach Świata trzy na trzy, ale to może on lepiej poprowadzi to już.
Dziękuję bardzo, panie prezesie. Ja mam już dwuletnie doświadczenie tutaj w uroczystościach otwierania roku szkolnego w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Łomiankach. Po pierwsze chciałbym serdecznie podziękować pani dyrektor za zaproszenie i dołączyć się do gratulacji.
piętnastu lat pracy w tej placówce. Jak podpowiedział mi na ucho Romek Skrzecz, jest Pani jedyną osobą, która od początku do końca, znaczy do dnia dzisiejszego w szkole pracuje. Jest nam niezmiernie miło, że moglibyśmy Panią uhonorować złotą honorową odznaką Polskiego Związku Koszykówki. Szanowni Państwo, moja rola jest tutaj dzisiaj służebna, ponieważ jedna z uczennic Szkoły Mistrzostwa Sportowego brała udział w Mistrzostwach Świata w nowej odmianie koszykówki, którą FIBA wymyśliła, czyli trzy na trzy z, z ulic na, na boiska. Jest to bardzo prężna dyscyplina, znana wcześniej jako, jako streetball, jako streetball. W dniu dzisiejszym jest to From the Streets to Olympics, takie jest hasło e, propagujące tą, tą nową dyscyplinę i w tym roku w, w Hiszpanii mieliśmy reprezentację zarówno chłopców, jak i dziewcząt. E, Pani Monika Naczk, e, zapraszamy. Pani Monika zajęła drugie miejsce w konkursie rzutów za trzy punkty. Może bardzo proszę Pani Moniko, bo tutaj... Nie, nie, tam, tam, na środek. Pani Monika zajęła drugie miejsce w konkursie rzutów za trzy punkty, czyli jest, można powiedzieć, wicemistrzynią świata w rzutach za trzy punkty w konkursie zorganizowanym przy okazji Mistrzostw Świata. Chociaż dla nas pani Monika jest mistrzynią świata, bo przegrała tylko z facetem, także, także możemy... Tak, wielkie brawa. Ja sobie pozwolę przeczytać list, adres gratulacyjny, który podpisany jest przez pana prezesa zarządu P Z Kosz, pana Grzegorza Wachańskiego i przez pana Jacka Jakubowskiego, sekretarza generalnego P Z Kosz. A później razem z panem prezesem wręczymy smolny, mały upominek. Więc pani Monika Naczk, U K S Bryza Kolbudy, S M S P Z Kosz. Polski Związek Koszykówki pragnie niniejszym złożyć serdeczne gratulacje za zdobycie wicemistrzostwa świata w konkursie rzutów do kosza Samsung Shootout Contest, rozgrywanym podczas turnieju finałowego drugich Mistrzostw Świata Juniorek U osiemnaście trzy na trzy w Hiszpanii. Jednocześnie pragniemy podkreślić, że Pani sukces jest bardzo cennym osiągnięciem dla całej polskiej koszykówki młodzieżowej, dającym jednocześnie mnóstwo satysfakcji wszystkim sympatykom żeńskiej koszykówki. Dziękując za godne reprezentowanie.